Popsuty jest Chevrolet, to wiemy na pewno. O, o, zasku- o jak zaskubiło sobie pięknie.
Oj, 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 oj.
Więc spróbujemy go rozgrzać i zobaczymy, co się dzieje z tym szarpaniem. Bo błędów nie ma żadnych.
O, czek widziałem, zaświecił się.
Tak, jest czek. No, przez chwilę.
A tylko mrygnął.
A właśnie, czy jakie błędy są?
Jest i sprężynka, czyli kontrolka świec żarowych. Ciekawe, co pokaże komputer.
Błędów brak.
<laughs> Czyli tak, na chwilę pojawiła się ta sprężynka popularna i pojawił się czek, a w sterowniku nie mamy żadnych błędów.
No to ciekawy temat.
I teraz bądź mądry mechaniku, od czego rozpocząć diagnostykę? Jak Chevrolet po prostu nie mówi, co, co go boli.
Ale on... Czekaj, bo ten czek się zaświecił, nie szarpał wtedy, tak?
Tak, ale mam wrażenie teraz, że yy, to jest dwulitrowy silnik, on powinien lepiej przyspieszać. O!
Bo teraz idzie.
Ty, jaki numer? Stała turbina idzie.
No. A wcześniej nie...
A przez chwilę miałem wrażenie, jakby nie, nie chciał w ogóle przyspieszać.
I bądź tu człowieku mądry. Zadzwoniliśmy nawet do najstarszych górali. Też nie wiedzieli, co to może być.
Podobno jest tak, że jak się skręca w prawo, to on bardzo mocno szarpie.
Może gdzieś mu zasil zasilanie ucieka z tego sterownika.
Jest sprężynka, jest czek.
Na przemian, na przemian, no.
Sprężynka, czek. A odpuściłem tylko gazu przed zakrętem. W prawo zakręt. Nic się nie stało. Może trzeba na rondo wjechać.
A może to wymiana napinacza i kółek miała na to wpływ? Tak czy inaczej, po wykonaniu kilkudziesięciu skrętów we wszystkie strony, Adamowi udało się poczuć lekkie szarpnięcie tylko jeden raz, na początku jazdy. Kontrolki zaś migają co chwilę.